Krzysztof Stanowski postanowił kandydować na prezydenta.
Krzysztof Stanowski ogłosił start w wyborach prezydenckich. Jak wyjaśnił, nie zamierza zostać prezydentem. Jego celem jest zebranie stu tysięcy podpisów, aby móc zostać kandydatem i relacjonować przebieg kampanii wyborczej.
Mam wymieniać dalej osoby, na które nie chcecie głosować, czy mam wreszcie powiedzieć o osobie, na którą chcecie i powinniście zagłosować? Ta osoba tutaj nie stoi. Takiej osoby nie ma. Stoję dzisiaj przed Państwem, aby tę wyborczą katastrofę uwypuklić. Stoję przed Państwem nie po to, aby zostać prezydentem, bo nie mam ku temu kompetencji, nie mam ku temu doświadczenia. Nie jestem w stanie tego urzędu piastować z odpowiednią godnością i klasą. To zupełnie jak moi konkurenci, ale oni o tym nie wiedzą.
Czy tylko mi się to kojarzy z wystąpieniem Pawła Kozioła w serialu Rancho?
Nie planowałem tego kroku, bo ja ręki poza szczyty wyciągać nie lubię. I wcale nie mówię, że ja na tym stanowisku najlepszy będę, bo sam wiem, że nie. Dlatego do ostatniej chwili czekałem. Niech się zgłosi dobry kandydat. To sam go z całej siły poprę. Dla dobra naszej kochanej ojczyzny. Ale sami widzicie, nikt się taki nie zgłosił. Albo niepoważne jakieś kandydatury, albo te same zgrane twarze co zawsze.
Ja osobiście uważam, że jest to świetny pomysł, żeby pokazać, jak to wszystko wygląda od środka, żeby troszkę namieszać. Jak sam powiedział, nie nadaje się na fotel prezydenta, nie ma doświadczenia ani nic takiego. Aczkolwiek, czy którykolwiek z tych kandydatów aktualnie się nadaje?
Kurwa, no nie.